Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z serii Rysowanie na ekranie. Ostatnio rysowaliśmy ciężki, wielki pojazd, jakim jest lokomotywa, napędzana silnikiem na parę. I dzisiaj też narysujemy pojazd napędzany silnikiem parowym, ale poruszający się po wodzie. Będzie to parostatek. Znacie rodzaj takiego statku? Jeżeli nie, to wspólnie z panem Andrzejem spróbujemy go Wam przedstawić i narysować. Zapraszam. Rysujemy parostatek. Parostatek, jak sama nazwa wskazuje, jest to pojazd, dokładnie statek, okręt napędzany na parę. Na pokładzie, a raczej dokładnie pod pokładem tego typu statków znajdowały się paleniska, w których płonął ogień i podgrzewana była woda, która pod zwiększonym ciśnieniem wyrzucana na tłoki silnika parowego wprawiała w ruch silnik parowy. Zobaczcie, pan Andrzej rozpoczął od narysowania głównego jakby kształtu statku, czyli kadłuba. To jest ta część, która unosi się na wodzie i dzięki której statek właśnie jest w stanie pływać. Przeważnie jest to właśnie podłużny kształt, na pokładzie którego zostaną nadbudowane, w naszym przypadku narysowane wszelkiego rodzaju pomieszczenia. Pomieszczenia dla załogi, pomieszczenia dla pasażerów, bo muszę Wam powiedzieć, że statki parowe często były wykorzystane w żegludze śródlądowej, czyli poruszały się po rzekach, ponieważ wydajność tego typu silników nie była za duża i nie za bardzo sprawdzały się poruszając po morzach i oceanach. Mamy tutaj okienka dla naszych gości. Duży komin, który, jak się pewno domyślacie, odprowadzał wszystkie spaliny spod paleniska, czyli statek nasz dymił, gdy płynął, wydawał z siebie kłęby dymu, dzięki któremu pasażerowie nie musieli w tym dymie bezpośrednio się dusić. O, zobaczcie, mamy tutaj chmurę znowu dymu parowego, a także Komin, który sięgał wysoko ponad pokład główny statku. To wielkie koło, które w tej chwili rysuje pan Andrzej, mieściło właśnie główny napęd statku, a mianowicie koło, na grzbiecie którego były umieszczone specjalne łopatki zanurzone w wodzie i obracane, wprawiały nasz statek w ruch. Oczywiście po drugiej stronie statku też znajdowało się podobne koło, dzięki którym tym kołom właśnie statek mógł równomiernie poruszać się do przodu. Czasami, jak zobaczycie gdzieś, czy to w internecie, czy w jakichś książkach, koła parowe, koła napędowe znajdowały się też z tyłu, na rufie, czyli z tyłu statków, i wówczas tego typu parostatek posiadał tylko jedno koło napędowe. Pan Andrzej pozwolił sobie tutaj na pokładzie górnym narysować relingi, czyli balustradę, bo taką nazwę nosi balustrada na statku i były to często właśnie rodzaj tarasów. Przy pięknej pogodzie goście, pasażerowie tego typu statków mogli podziwiać mijane okolice i w ten sposób uprzyjemniać sobie pobyt na naszym parostatku. Piękny parostatek mamy, gotowy. Zobaczcie, na pewno też świstał, na pewno też wydawał przepiękne dźwięki i była to niewątpliwie wspaniała przygoda płynąć właśnie tego typu statkiem.